Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam do nowej wersji DSJ 4. Czekaliśmy, czekaliśmy z niecierpliwością w piątek 13, jak to w ogóle brzmi. I się doczekaliśmy. Przed godziną 18 została wypuszczona wersja DSJ 4, wersja 1.7.0. Od razu sobie wgrałem skocznię. Akurat o 18 miałem live'a, więc zdążyłem przetestować. I pierwszą skocznię, którą przetestowałem, był Smolec K3, proszę Państwa. W ogóle zobaczcie, ile ma prędkość na progu, 0,0 z trzeciej belki, podwyższyłem sobie o dwie. A jeżeli chcecie, żebym stoczył walkę z Igorem w DSJ 4 na jakiejś skoczni, no to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli dobijemy 2000 łapek w górę, to z Igorem pojawi się kolejny odcinek, gdzie będziemy walczyć 1 na 1. Możecie również w komentarzach pisać, na jakiej skoczni byście chcieli zobaczyć taki pojedynek. Ogólnie aktualizacja jest no niesamowita, bo wprowadza niestandardowe skocznie, czyli można wgrywać swoje własne obiekty. No i tak jak zaczęliśmy od Smolca, tak przejdziemy sobie, słuchajcie, od razu do Vikersund. Cztery wersje, pięć wersji nawet od Vikersund. Zastanawiałem się na początku, czym one się różnią. No i każda jest po przebudowie, więc naprawdę ogromny szacunek. Ogromny szacunek należy się osobom z Gorisek Bros, z grupy Gorisek Bros. Niektórzy nie wiedzą, ale to są normalni gracze DSJ, to są Polacy, którzy stworzyli właśnie, którzy odkryli przypadkiem, czytałem wywiad, właśnie kod do DSJ przypadkiem zmienili i przypadkiem się to wszystko zaczęło tak naprawdę. No i długie oczekiwane Vikersund. Jeżeli chodzi o sam lot, to no, skocznia jak skocznia. Vikersund, mówimy w Vikersund w DSJ, to bardziej kojarzy nam się, że nisko na początku leci i wystrzela potem do góry. Ja wam pokażę, na jakiej to jest skoczni, bo to nie znajdziemy tego na Vikersund, znajdziemy to bardziej na, słuchajcie, albo w Welingradzie w Bułgarii, albo w Sapporo HS 250. Gdzie jest Sapporo HS 250? Tu jest Sapporo HS 250. Może zacznijmy sobie od Sapporo, chociaż tutaj mam wrażenie, że jest zepsuta domyślna belka przy takich warunkach 2 metry na sekundę, ponieważ 29 belka, która jest ustawiona domyślnie, nie starcza na przelecenie nad bulą. Zobaczcie, że zahacza o bulę, więc my sobie podwyższymy tak o 5, o 4, o 4, o 5, podwyższymy sobie o 5, no i zobaczycie, że to bardziej przypomina Vikersund w DSJ, które znaliśmy wcześniej, które robiliśmy przy pomocy Cheat Engine'a. Oj, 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 o, dobra, tutaj akurat nie zahaczyłem o bulę, ale było blisko, także może sobie... Dobra, spróbujemy jeszcze raz, bo tutaj błąd po wyjściu z progu był.
Spróbujemy jeszcze raz. Bardziej się położyłem na narty, chociaż... Oj, słabo, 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 słabo. To raz zahaczyłem, ale ciągniemy! Ciągniemy. Tak, tutaj Sapporo HS250 to przypomina i przypomina to Velingrad HS300. Będzie przypominało Vikersund. Zobaczcie, jak niziutko, jak niziutko nad bulą, nie? I leci dalej nisko, leci nisko, no i przekroczył punkt konstrukcyjny 263,5 metra. Okej, pokazałem wam Vikersund w jakiejś tam odsłonie. Chciałbym wam też pokazać Harrachov, który jest zrobiony szczególnie w nocy. Taka ciekawostka w ogóle, bo nie wiem, czy to jest błąd tekstury, czy to jest tak rzeczywiście miało być. Wydaje mi się, że tak po prostu miało być, że ten najazd, zobaczcie, <laughs> jest różowy. Ładne światełka, takie fajne, ładne ledy. W przybliżeniu widzicie, że to nie jest... Ach, tutaj nie widać akurat. Na live to patrzyliśmy. Zobaczcie też wiatrołapy. To jest Harrachov HS250, czyli ten projekt skoczni, który ma być. Która zresztą polska firma ma zrealizować ten projekt. Nie, nie zrealizować projekt. Najpierw stworzyć projekt, potem zobaczymy, czy on w ogóle ten projekt będzie realizowany w jakikolwiek sposób. No ale Harrachov tak HS250 wygląda. Ładnie to jest wszystko wymodelowane, naprawdę jestem pełen podziwu i szacunek, szacunek dla tych ludzi, co stworzyli, także Gorisek Bros, chłopaki, brawo wy. Mamy też Planicę HS240 w oficjalna skocznia jest Planica HS215, tutaj mamy plus 25 metrów do punktu HS. Zobaczcie, jak to wygląda. Sam lot przypomina lot jak na tamtej skoczni, ale po prostu jest HS dalej wysunięty, no i łatwiej skoczyć w dalszą odległość, bo 239 metrów na tamtej skoczni, no to już trzeba było mieć gibona i dobre warunki. No ale wy pewnie czekacie na matysówkę HS375. To jest skocznia największa. Punkt HS, rozmiar skoczni usytuowany jest na 375 metrze. Wyobraźcie sobie, jak moja ręka, trzymając myszkę, musi iść na dół, że aż podkładka pod myszkę mi się kończy. Ledwo co punkt H przekroczyłem, 330 metrów. No ale tak z daleka skocznia, zobaczcie, też wiatrołapy są, bardzo ładnie to jest wszystko zrobione. No i Rzeszów, to jest skocznia w kompleksie w Rzeszowie, która ma, zobaczcie, igielit niebieski. No nie wiem właśnie, czy to jest igielit, czy jakiś inny rodzaj, nie wiem, jakieś inne tworzywo, ale no jest taka wykładzina po prostu niebieska. Tak jak widzieliśmy na trailerze, tutaj cała skocznia pokryta tym niebieskim, jak to było w trailerze napisane, plastikiem, tak? Ale to można różnie tłumaczyć. I zobaczcie, niziutko, niziutko i ale daleko, niziutko, ale daleko, taka prawda. Jeszcze Wam pokażę skocznię, na której też się bardzo nisko leci. Belka piąta i zobaczmy, jak sobie poradzimy w Sölden, czyli na fikcyjnym obiekcie w Austrii. Bardzo nisko, ale ja spóźniłem z progu niestety, więc <laughs> się wywalę i spróbujemy jeszcze raz. Uwaga, teraz zobaczmy. O!
O, dobrze, dobrze, dobrze leci. Zobaczcie, jak niziutko, niziutko. Chociaż też chyba spóźniłem z progu. Jak nisko, jak nisko, jak nisko, ale punkt konstrukcyjny niestety nie był, ale chyba też spóźniłem z progu, więc po prostu jeszcze raz spróbujemy. O, teraz może się uda. O, teraz było dobrze, nie spóźniłem z progu. Dobre wybić, ale wysoko. O, tak, to jest to. To jest to, ale i tak nie zmienia faktu, że to nie zmienia faktu, że nisko leci, ale będzie dalej. Wow, ale poleciałem ładnie. 351,5 metra, brawo ja! Są jeszcze dwa obiekty mamucie, które istnieją jako oficjalna skocznia, a po prostu przerobione na większą skocznię. To jest po pierwsze Bad Mitterndorf HS235. Ładnie wymodelowana skocznia. Tutaj te skocznie są naprawdę fajnie wszystkie wymodelowane. No i zobaczcie, jak fajnie też się lata. Mogło być lepsze wybicie, ale lot, sam lot nie jest zły. No, podwyższmy sobie belkę o jedno i uznajmy, że to pierwszy nasz skok na tej skoczni. Dobre warunki, o, chyba lepsze wybicie, chociaż mogło być jeszcze lepsze. Ładnie leci, no tak, to już będzie o wiele lepszy skok. Za rozmiar skoczni nie polecieliśmy, ale 231,5 metra, 231,5 metra to jest dobry wynik. No i to była pierwsza skocznia, a druga skocznia to jest oczywiście Oberstdorf. Gdzie jest nasz Oberstdorf? Tu jest nasz Oberstdorf HS235. Wyróżnia się skocznia czerwonym takim najazdem, czerwonym kolorem swoim. No i zobaczcie, że Oberstdorf, skocznia mamucia, powiększona o ileś tam metrów, punkt HS235. No i jeszcze chciałbym Wam pokazać coś, co mnie bardzo pozytywnie zaskoczyło. Bardzo fajnie stworzona bryła. Lwów to za chwilę, ale Łomnice. Gdzie są Łomnice? No to jest niesamowite. Ciekawostką jest to, że właśnie ta skocznia waży w plikach najwięcej. Zapewne przez tą właśnie kopułę. Możemy sobie oczywiście oddać skok. Psie, nie szczekaj tam. No i uwaga. Fajnie, to jest taka drewniana skocznia położona w Czechach, także nie jest duża. Tu widzicie, że nie ma takich barierek. Kibice nie są odgrodzeni. Ta kopuła robi <laughs> naprawdę, naprawdę duże wrażenie i no szacunek dla tego, co modelował i co tworzył. Tworzył tę skocznię, bo no wow, po prostu wow. No i drugą taką skocznią, która robi estetycznie bardzo duże wrażenie, jest to Lwów. Tutaj widzimy właśnie te takie podtrzymujące belki skocznie. Tylko że to w dzień nie robi takiego wrażenia, jak słuchajcie, o godzinie na przykład 21. Lwiw HS 142.
I zobaczcie, jak ładnie. To są te niby lasery, które ja powiedziałem, że to są lasery. Się okazało później, że to po prostu są kolorowe, podtrzymujące <laughs> belki skocznie, więc tak to wygląda, no ale estetycznie wow. Jeszcze co z trailera utkwiło mi w tam pamięci, to jest ten tunel i dokładnie taka scena była w trailerze, że skoczek sobie siedział i widzieliśmy ten tunel. Też bardzo ładnie to stworzone, też skocznia wyróżniająca się kolorem, bo ten cały próg, prawie cały na czarno. No i zobaczcie, jak wysoko w ogóle, ale chyba, no, wysoko, bo ja się wybiłem z ostatniej belki, to się nie dziwię, że wysoko. Wysoko i daleko, proszę Państwa. Okej, zejdźmy sobie do belki domyślnej i zobaczmy, jaką parabolę lotu obierze skoczek, bo przy tylu skoczniach ja nie jestem w stanie zapamiętać, na jakiej skoczni jak się skoczek w locie zachowuje, czy jest nisko, czy wysoko, po prostu to już tyle obiektów, że no, trzeba dłużej w to pograć, żeby zapamiętać. Hop! No, nie, nisko nie leci, wysoko, no troszkę wysoko w sumie, ale czy daleko, daleko za rozmiar skoczni, bardzo ładnie, dobre warunki, no przyfarciło mi się. No i to tyle w tym krótkim filmiku, chciałem po prostu tak wam pokazać na szybko kilka skoczni, jak to wygląda. Tak jak mówiłem, tak jak wspominałem, jeżeli chcecie, żebym stoczył walkę z Igorem na jakiejś skoczni, to piszcie w komentarzu, jaka to ma być skocznia, no i zostawiajcie łapki w górę, 2000 łapek w górę i taki odcinek się pojawi. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia, do kolejnego razu, cześć!